Jedną z rzeczy, które jeszcze należy wspomnieć przy całej tej ekologicznej inwestycji, jest rekuperacja. Co to mianowicie takiego jest ta rekuperacja, po co ona jest i do czego? W każdym z domów należy wymieniać powietrze, czyli dokonywać tak zwanego wietrzenia. Możemy to zrobić w sposób bardzo prosty, otwierając okno i wietrząc cały dom. Niestety straty energetyczne w tym momencie są bardzo duże. Później trzeba będzie tą energię uzupełnić, czyli nasza pompa ciepła będzie musiała trochę więcej popracować. Będziemy musieli nagrzać te całe pomieszczenie, to powietrze jeszcze raz. No i stracić oczywiście pieniądze, które tak fajnie wytwarzają nam nasze panele fotowoltaiczne. Możemy natomiast zastosować rekuperację po to, żeby nie tracić tej energii. Rekuperacja jest to system wymiany powietrza bez straty energii cieplnej. Czyli jeśli wyprowadzamy z domu ciepłe powietrze i wprowadzamy z zewnątrz domu zimne powietrze, to to powietrze w sposób wymiany ciepła na wymienniku powoduje, że do domu z powrotem wraca już nagrzane powietrze, a na zewnątrz wychodzi zimne powietrze. Oczywiście różnica temperatur jest, nie da się wyprowadzić z domu 25 stopni Celsjusza i żeby wróciło 25, bo oczywiście nie ma czegoś takiego jak bezstratne przekazanie energii. Natomiast jest pewna drobna różnica temperatur, która powoduje nam to, że w domu mamy zawsze świeże, czyste powietrze z zewnątrz, które jest bardziej suche jak to powiedzmy wilgotne w domu. Natomiast jest ono ciepłe, czyli mamy taką bezstratną wymianę powietrza. Mamy czyste, świeże powietrze, które jest w domu ciepłe. Budując dom od podstaw, bardzo łatwo jest zaplanować całą rekuperację. Montujemy jednostkę centralną gdzieś na poddaszu i później kanałami rozprowadzamy powietrze. Oczywiście te kanały też w pewien sposób trzeba schować, bo one nie są jakieś małe. To powietrze musi którędy jakąś drogą przepływać, przemieszczać się. Dlatego trzeba to dużo wcześniej zaplanować. Kiedy dom już stoi, no trzeba oczywiście kombinować i myśleć dużo więcej, jak to zrobić, żeby ta rekuperacja zadziałała. Plusem jeszcze takiej rekuperacji jest to, że no to powietrze jest czyste. Każdy rekuperator ma w sobie filtry, które nam filtrują to powietrze z wszelkiego rodzaju kurzy, jakichś bakterii, jeśli są, oczywiście kwestia jest filtra, natomiast roztocza, które żywią się tym całym kurzem, zostaną odfiltrowane przez filtry zawarte w rekuperatorze, także jeśli ktoś ma w domu jakiegoś alergika, to na pewno rekuperacja dużo, dużo w tym pomoże i ułatwi życie takiemu alergikowi. Rekuperatory są też takie, powiedzmy, małe, kompaktowe, które można zamontować w jednym pomieszczeniu, bo czasami jest tak, że nie mamy możliwości zamontowania całego systemu rur, bowiem wygląda to mniej więcej tak, że zbiera się jednymi rurami powietrze z pokoi, wędruje to do rekuperatora i później innymi jest rozprowadzane z powrotem na te pokoje. Natomiast jest jeszcze oczywiście rura, która wymienia ciepło pomiędzy domem a zewnętrznym światem, że tak powiem. Co jest jeszcze ważne, no dzisiejszy system budowy domów, taki jaki mamy, czyli załóżmy ten mój 20 cm styropianu, okna, pakiet trzyszybowy, tak, to wszystko jest niesamowicie szczelne, niesamowicie no, hermetyczne takie. Więc no, niejako w tym domu jesteśmy jak w termosie, tak, i kisimy się w tym, co tam się znajduje. Gotujemy obiad, para leci, jest wilgoć. Chodzimy, oddychamy, wydychamy powietrze, wydychamy dwutlenek węgla, wydychamy no, wodę razem, tak, parę wodną z każdym oddechem, robi się wilgoć. Robimy pranie, wilgoć, myjemy naczynia, wilgoć, więc to wszystko w tym domu nam się kumuluje. Natomiast jeśli zastosujemy rekuperację, wymianę powietrza, wtedy automatycznie mamy dużo lepszą jakość powietrza, dużo bardziej czyste to powietrze. No i teraz wracając do tych systemów. Mamy ten system duży, gdzie każde z pomieszczeń możemy wentylować za pomocą jednostki centralnej. No i są też jeszcze, ostatnio pojawiły się takie małe rekuperatory, które można zamontować w ścianie. Jest to po prostu no, taki kompaktowy, takie pudełko, można <laughs> powiedzieć, tak to nazwijmy. Z jednej strony powietrze wchodzi, wychodzi do domu i w drugą stronę. Warto poszukać tego, jeśli ktoś nie ma możliwości rozprowadzania po całym mieszkaniu, po całym domu tych wszystkich kanałów, warto się zastanowić też nad tym rozwiązaniem, bo przede wszystkim to jest znowuż kolejna oszczędność. Po pierwsze pieniędzy, które gdzieś tam nie będą nam uciekać, ale po drugie jest to niesamowita oszczędność naszego środowiska, w którym jest nam dane żyć, bo jeśli zużywamy mniej energii, to mniej energii musimy jej też pozyskać, tak, do tego zużycia, czyli w standardowych, powiedzmy, domach, gdzie nie mamy paneli fotowoltaicznych, musimy pobrać energię gdzieś tam z gniazdka, tudzież, nie wiem, spalić jakąś tam określoną liczbę kilogramów węgla, żeby tą temperaturę poprzez wietrzenie domu później z powrotem podnieść. Tutaj możemy spokojnie przy rekuperacji zaoszczędzić nasze środowisko.